Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Szanowni Państwo, z niewiadomych powodów Karol Nawrocki, pełniący obowiązki prezydenta Polski, zawetował ustawę tak zwaną łańcuchową. To jest zupełnie niezrozumiałe, tym bardziej, że nawet Jarosław Kaczyński powiedział, że on mógł ją odesłać do Trybunału i ewentualnie prosić o zmianę poprawek. Nie musiał jej wetować, nie musiał jej rozwalać. Co prawda później zaczął się tłumaczyć, że on już robi swoją i te tłumaczenia są kuriozalne. Słuchajcie Państwo, cytuję za Plejadą Onet. Donald Tusk nie wytrzymał po wecie prezydenta. To już jest podłość, nie polityka. Tak. To prawda. To już nie jest polityka, to zwykła podłość. Zgadza się. Tak to wygląda. I Nawrocki, tutaj ta argumentacja była jakaś kuriozalna, szanowni Państwo. Zresztą napisał tak. Portos, Szeryf, Franek, Karo, Bej, wszystkie nasze psy są lub były przyjaciółmi, członkami rodziny. Weto prezydenta Nawrockiego wobec ustawy łańcuchowej nie mieści mi się w głowie. To już nie jest polityka, to jest zwykła podłość. Zgadzam się z premierem w 100%. Premier napisał wczoraj taki normalny, zwykły tweet. I co ci psy zawiniły? Ja Państwu powiem zaraz, co psy zawiniły. To tłumaczenie później, bo Nawrocki to jest tak jak mówi Janek Piński, ma rację, przypałowiec. On działa emocjonalnie, po złości, tak jak z brakiem nominacji oficerów, tak jak z brakiem tych odznaczeń dla oficerów i nagród. To jest to samo. To jest taka złośliwość, że coś mu nie wyszło. I tłumaczy to tak. Choć intencja ochrona zwierząt jest słuszna i szlachetna, to sama ustawa była źle napisana. Zamiast rozwiązywać problemy, tworzyła nowe, które mogły doprowadzać do pogorszenia, a nie polepszenia sytuacji zwierząt. Proponowane normy kojców były dla psów kompletnie nierealne. Kojce wielkości miejskich kawalerek to absurd, chyba tych, które wyłudzał od pana Rzet. Niech on o kawalerkach lepiej nie mówi, bo słowo kawalerka powinno być jak najdalej omijane przez Nawrockiego. Który uderzał w rolników, hodowców i zwykłe wiejskie gospodarstwa. Jak też dodał, złoży jednak do Sejmu prezydencki projekt ustawy, który pozwoli spuścić psy z łańcuchów, realnie poprawi los zwierząt, a nie będzie nakładał na ludzi restrykcyjnych, a jednocześnie nierealnych do spełnienia obowiązków budowania kilkudziesięciometrowych kojców. Szanowni Państwo, jak wiecie, Całe życie wychowałem się z psami, hoduję psy. Oczywiście jest u mnie kojec na podwórku. To jest duży kojec. Nie jest chyba takiej wielkości, jakiej ta ustawa wymaga. A ten kojec był po to, że w sytuacji, kiedy ktoś musiał wejść na podwórko, a te moje poprzednie psy były takie, że nie bardzo tolerowały obcych, dopiero później się musiało do nich przyzwyczaić. Zresztą to, jak wiecie, na ich zachowanie wpłynęło to, że takie potraktowano. Wiecie, bo chciano zastrzelić te psy. Ja wiem, bo i Wąsik, i Kamiński, przepraszam bardzo, doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że jeżeli ta realizacja będzie przeprowadzona w ten sposób, to psy będą biegać na podwórku. Na szczęście były w domu, bo inaczej by je zastrzelono. Wystarczyło mnie wezwać, wystarczyło zrobić inaczej i w 100% chciano te psy zabić, żeby sprowokować u mnie określoną sytuację. Dwa razy tak było, psy przeżyły, no już nie żyją. Teraz nie wiem, czy może przez to żyły krócej też, nie wiem, ciężko mi to powiedzieć. Natomiast słucham tych wypowiedzi Nawrockiego i najgorzej później nie potrafię zrozumieć reakcji Kaczyńskiego i jego ludzi. Kaczyński, który wielokrotnie pokazał, że jednak sprawa dobrostanu zwierząt jest dla niego ważna. Co prawda miał u siebie jakąś ohydną postać, jak pana Bąkowskiego, który ciągnął za samochodem psa, aż go zamęczył. Coś niebywałego. I później ten pan długo unikał jeszcze aresztu, więzienia. Wiecie Państwo, sprawa traktowania zwierząt wpleciona w tej chwili przez Nawrockiego do tego całego ataku na rząd jest ohydna. Tym bardziej, że on podpisał tą ustawę o zwierzętach futerkowych. Napadł na niego Mentzen w związku z tym, ale musiał coś powiedzieć. Ale wiecie co? To było dlatego, bo on im zrobił dobrze i zawetował ustawę o kryptowalutach. Ja wiem Państwu, że środowisko Mentzena znam od bardzo dawna i znam sprawę brata Sławomira Mentzena, bo To środowisko chciało wprowadzić na polski rynek i wprowadziło maszyny hazardowe, które miały omijać ustalony przepis. Nie wolno było tutaj, żeby maszyny hazardowe były poza kasynami czy poza salonami ustalonymi. Tych punktów w Polsce były tysiące. Rzeczywiście wtedy, kiedy przepisy na to pozwalały, robił to mój przyjaciel Sławomir Janowicz. Miał, tak lekko licząc, ponad 50 tysięcy tych maszyn. Później przeniosła się ta działalność w różne miejsca na świecie i Sławek działał dla Polski. Rzeczywiście kosztem swoich dochodów, kosztem tego, że rzeczywiście spadały mu ta część jego biznesu została wyłączana, nie dopuszczał chociażby tych rosyjskich maszyn, bo Rosjanie chcieli tutaj instalować swoje maszyny, chcieli lobbować. Kiedyś napiszę to w swojej książce, opowiem Państwu, jak to było. Natomiast ta sprawa Sławomira Mentzena skończyła się tym, że nastąpiła realizacja, w której brało udział parę tysięcy policjantów. Zdjęto z rynku olbrzymią ilość tych maszyn udających niehazardowe maszyny. Do tego mieli takie grubą dokumentację, którą uzyskali z Ministerstwa Finansów. Tam też urzędnicy byli w odpowiedni sposób rozpracowywani. Natomiast ta dokumentacja nijak nie odnosiła się do tych maszyn, które były tutaj. I Nawrocki, jak widzicie, w tym przypadku potrafi działać dla pewnego lobby. W sprawie oczywistej wetuje. My więcej opowiemy o tym. Ucieszyłem się, bo słyszałem, że zaczynają być rozpracowywane te środowiska dalej. Jesteśmy ostatnim państwem w Unii Europejskiej, gdzie nie dopasowujemy naszego systemu do wszystkich, do Unii Europejskiej. To stwarza zagrożenie dla finansów, dla systemu finansowego w Polsce. No, tak jak promotor panów Mentzenów, pan Adam G., wygooglujcie sobie, został wyrzucony z Niemiec i ze swoją firmą. Niemcy po prostu napisali rekomendację, stwarza zagrożenie. To jest to środowisko, to są ci ludzie. I Nawrocki, który dogaduje się w tej sprawie. Dobrze, bardzo się cieszę, bo widzę, że te sprawy się łączy. Pokazuje się, jak działa Nawrocki. Nawrocki dlatego między innymi wetuje tę ustawę, ponieważ jest tak po ludzku zwyczajnie wściekły. Jest zły o to, że marszałek Czarzasty nie pozwala mu bujać państwem, że nie wyszedł im ten cyrk z Hołownią, to znaczy to, że nadal Hołownia pozostałby na stanowisku marszałka, a oni by go przymuszali do szybkiej ścieżki legislacyjnej ustaw, które by tworzyły, destabilizowały państwo. Między innymi być może jakichś ustaw, które by wspomagały te interesy kryptowalutowe. Zwróćcie Państwo uwagę, że o tych kryptowalutach pierwszą rzeczą, która była, znaczy to było jednym z najważniejszych tematów Mentzena w rozmowie z Nawrockim, jak on to potraktuje, kiedy zaprosił go do siebie. I Nawrocki powiedział, że oczywiście będzie bronił kryptowalut. No i to było, przesądziło poparcie Mentzena. Patrzę na to wszystko, wiem, jakie to środowisko, wiem, kto za tym stoi. I przy okazji widzę, że ta grupa bezwzględnych ludzi potrafi tak potraktować zwierzęta. To jest niebywałe. I ta argumentacja Nawrockiego, że to jest uderzenie w ludzi ze wsi, czy uderzenie w jakichś rolników, przedsiębiorców. Szanowni Państwo, jeździcie na wieś i wiecie, że to jest bardzo różnie. To nie jest tylko tak, że na wsiach są trzymane i dręczone psy na łańcuchach. To nie zależy od kogoś, skąd ten człowiek pochodzi. To zależy od jego kultury, od jego serca, od tego, tak jak to, jak czuje. To jest proste. I Nawrocki usiłuje znowu dokonywać takich podziałów w stylu Kaczyńskiego, że on ma bronić tych ludzi, powiedzmy, wykluczonych. To nie są wykluczeni ludzie, tylko to są ludzie, którzy są ludźmi bez empatii i nie będą nam narzucać standardów, takich jakie mają funkcjonować. A to, że Nawrocki wetuje tę ustawę, wiecie co, Nawrocki chodzi wściekły.
Nawrocki chodzi po prostu wściekły, bo nie może się zachować jak dawniej. Nie ma tego przypływu dopaminy, który widzieliście przy braniu na dziąsło. On był uśmiechnięty, wesoły, szczęśliwy, krzyczał. Zobaczcie, nie krzyczy. Jest taki dosyć przygaszony, szary. No bo nie może robić tego w taki sposób, jak robił. Bo wie, że jeżeli dalej będzie te środki brał, czy te snusy, to się źle skończy. Ja i tak uważam, powinno być to badane. I nie możemy być zakładnikami nastrojów człowieka, który zachowuje się czasami irracjonalnie. I to jest ta część tej irracjonalności, to jest ta wściekłość i z tymi oficerami, i z tym takim masowym niepodpisywaniem ustaw. Jak jeszcze słucham pana Krzysztofa Bosaka, który mówi, że za mało ustaw wetuje Nawrocki. Wiecie Państwo, za mało pracy kontrwywiadu w Polsce. Należy wyświetlić wszystkie powiązania tych ludzi z Rosją. Po prostu. Należy wyświetlić. Ja nie mam obsesji, natomiast inspiracja idzie stamtąd. Inspiracja idzie albo jeżeli chodzi o destabilizację i pokłócenie ludzi, albo instalowanie ich biznesów. No tak jak dokładnie mówimy o kryptowalutach. Przecież to w kryptowalutach wynagradza się tych dywersantów, to w kryptowalutach wynagradza się świat przestępczy, tam to wszystko funkcjonuje. I te tłumaczenie odnośnie tej rzekomej wolności, wiecie Państwo, no to tak, jak pójść dalej, to tak może być wolność, bo może sobie ktoś wchodzić i brać ze sklepu co chce. To nie jest wolność. To absolutnie nie jest wolność. Państwo powinno być jak najmniej obecne, jeżeli chodzi o regulacje prawne na rynku, no ale bezpieczeństwo finansowe jest niezwykle istotne. I między innymi w związku z tym mamy człowieka, który był bardzo mocno umocowany w świecie przestępczym i zawetował ustawę o kryptowalutach i zawetował ustawę, za którą zagłosowało 280 posłów, ustawę łańcuchową, nad którą pracowało mnóstwo posłów PiSu. Były zmiany w tej ustawie odnośnie tego, żeby nikt nie był na przykład karany za to, że przywiązał psa pod sklepem, kiedy poszedł do sklepu, prawda, czy inne. To jest tak podłe. Patrzę na to wszystko, wiecie, i I po prostu pytam się, panie Hołownia, co żeś pan zrobił? Czy widzisz pan teraz, coś pan zrobił? Bardzo państwu dziękuję za uwagę. Przepraszam, to być może było bardzo chaotyczne, ale trudno mi się do tego tak spokojnie odnieść, bo widocznie brakuje słów, jeżeli trzeba to wyrazić w taki parlamentarny sposób, bo ja bym tutaj niestety mówił zupełnie inaczej. Bardzo Państwu dziękuję, bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.